Czas na sport, Kamil Babiarczuk, witam Państwa. Futbol króluje w ostatnich tygodniach w naszym programie, to z wiadomych powodów trwają Mistrzostwa Świata. Znamy już pierwszego e, finalistę, jest nim Argentyna, czekamy na drugiego dziś pojedynek Francji z Marokiem, ale dziś nie tylko o futbolu, tym naszym lokalnym wydaniu czwartoligowym rozmawiać będziemy z trenerem Tomaszem Leszczyńskim. Będzie także, a w zasadzie za chwilę rozmawiać będziemy o dyscyplinie indywidualnej. No i mogą się tu Państwo zastanawiać, o co chodzi, a chodzi o dyscyplinę, którą też zachwycają się miliony na świecie, można powiedzieć, a kochają ją zwłaszcza Brytyjczycy, ale kochają także Antoni Kowalski, który jest razem z nami w studiu. Witam Cię, Antek.
Dzień dobry.
Chodzi oczywiście o, o snookera. Ale zanim o snookerze, chciałbym się zapytać tak na linii prywatnej, jak idą te próbne matury, bo dzisiaj właśnie po próbnej maturze do nas przyjechałeś.
No, może być lepiej na pewno. Jakbym się przygotował, byłoby cudownie. A na pewno na te główne matury będę przygotowany. To już, jak już zacząłem tę szkołę, to trzeba skończyć. Oczywiście większość moich rówieśników właśnie na wyspach kończy szkołę przed jej skończeniem, żeby właśnie skupić się na snookerze całkowicie. Ja postanowiłem, że, że dociągnę do końca i potem się skupię na snookerze w pełni.
No dobrze, czyli co po tej szkole, jak już się uda, a pewnie się uda, kwestia tylko z jakim wynikiem, ale, ale tutaj życzymy jak najwyższego. Skończy się tę szkołę, to celem jest faktycznie snooker. Z tego w ogóle chciałbyś w przyszłości żyć, utrzymywać się?
Jak najbardziej, to jest mój główny cel. Po szkole mam zamiar wylecieć do Anglii na stałe, żeby tam trenować z zawodowcami, najlepszymi zawodnikami na świecie. I miejmy nadzieję dostać się do main touru jak najszybciej, ale to jest raczej kwestia czasu, a nie czy w ogóle się dostanę. Ale też poza tym jestem zainteresowany informatyką, programistyką, także zawsze jakiś tam backup mam, nie ma w ogóle stresu. Ale wiadomo, snooker to jest takie oczko w głowie.
O tym, że ten main tour, to już kiedyś też rozmawialiśmy o tym, powiedziałeś, że to jest kwestia czasu. Do tej kwestii jeszcze sobie wrócimy. Natomiast jak już o snookerze zaczynamy mówić, to chciałbym Cię zapytać, czy ten rok dwa tysiące dwudziesty drugi, który nam się już powoli kończy, był sportowo najlepszym w karierze Antoniego Kowalskiego?
Tu można debatować pod tym. O, dwa lata temu zdobyłem Mistrzostwo Świata i Mistrzostwo Polskie otwarte. W tym roku zdobyłem drużynowe Mistrzostwo Europy z Mateuszem Baranowskim w parze oraz dwa wicemistrzostwa świata, więc sukcesami jest podobnie, aczkolwiek poziomem gry jestem bardziej doświadczony. Z samym takim breakowaniem, grą defensywną, już samą taką techniką gry jest podobnie. No ale właśnie doszło doświadczenie, I też teraz przez właśnie szkołę, przez tę maturę mniej trenuję i tak gram cały czas na tym samym poziomie, forma się utrzymuje, a i tak ona cały czas nie jest najlepsza. I z tego jestem bardzo zadowolony, także jak najbardziej progres poszedł w górę.
Ty często y, tak w swoich postach na, na, na mediach, w mediach społecznościowych y, piszesz o tym, że nawet jak osiągasz jakieś sukcesy, piszesz, że i tak ze swojej gry nie jesteś, nie jesteś zadowolony, więc rozumiem, że te wymagania zawsze są bardzo wysokie. Tak jeszcze tylko w kwestii tych y, sukcesów, bo ty powiedziałeś o tych najważniejszych, ale też było mnóstwo sukcesów na arenie krajowej. Udało się wygrać turniej Poland Snooker Open, to jest największy turniej w Polsce, chyba nawet rangą przewyższający Mistrzostwa Polski, zaryzykuję takie stwierdzenie. No i wygrana w lidze Top szesnaście ostatnio, a to też było coś, na co czekałeś, tak?
No, trzy lata z rzędu przegrywałem z Mateuszem Baranowskim na ostatnim evencie. Ten ranking sobie prowadziłem cały sezon i Mateusz mi wycofywał, jakby to <laughs> można powiedzieć, w, na ostatniej prostej. Eee, no ale wiadomo, super, że się udało wygrać całoroczny ranking, bo to widać, że utrzymałem formę przez cały sezon, a nie tylko przez jedne zawody. Eee, no i ten największy turniej właśnie w Polsce był Poland Snooker Open. Udało się utrzymać poziom przez cały turniej, który był naprawdę duży i graliśmy dużo meczów. Także naprawdę sezon cały na plus. Zobaczymy, jak pójdzie na otwartych mistrzostwach Polski.
No dobrze, to kolejne pytanie jeszcze odnośnie tych sukcesów w tym roku. Który z tych medali, który z tych triumfów e, najbardziej doceniasz, z naj, najmilej do niego wracasz, czy też, czy też był dla ciebie po prostu najważniejszy?
No, według mnie jest to drużynowe Mistrzostwo Europy z Mateuszem. Jednak trenujemy razem od kiedy, no przynajmniej od kiedy ja jestem w świecie snookera, był też Mateusz. On trenuje trochę dłużej ode mnie. I no, wygrać Mistrzostwo Europy z takim swoim bratem snookerowym jest naprawdę <laughs> cudowne uczucie. A co do innych zawodów, zawsze tam jakiś był niedosyt, że forma nie taka, że cały czas mogłem trochę lepiej zagrać, tak jak właśnie te dwa wicemistrzostwa świata, gdzie do lat osiemnastu już byłem jedną nogą wygrany i sam tak naprawdę przegrałem z własnej winy. Do lat dwudziestu jeden po prostu zagrałem słabo, tu nie ma żadnych wytłumaczeń. Także zawsze tam pozostawał jakiś niedosyt, a w Mistrzostwach Europy naprawdę było wszystko super, wszystko dopięte na ostatni guzik i to zawsze miło będę do tego wracał.
Ten World Games też gdzieś siedzi trochę w głowie, tam do ćwierćfinału udało ci się dotrzeć, odpadłeś po meczu pojedynku z Darrenem Morganem, doświadczonym swoją drogą, bardzo doświadczonym walijskim snookerzystą, ale też była okazja, żeby w końcu odwiedzić Stany Zjednoczone, tak? Przy okazji, bo ten turniej odbywał się w, Birmingham, ale nie w tym brytyjskim Birmingham, tylko właśnie, właśnie za oceanem.
No, sam, sam poziom gry był niezbyt zadowalający, jak, jak to często określam. Na pewno można było dalej zajść, ale właśnie tak jak powiedziałeś, Darren Morgan to już No, od groma doświadczenia, ponad czterdzieści, jak nie pięćdziesiąt lat w snookerze, także no...
Jak on zaczynał grać snookera, to nas na świecie jeszcze nie było, tak można to skwitować.
No, do, dokładnie, także naprawdę nie ma czego sobie zarzucić, jeśli chodzi o to, ale no, wyjazd naprawdę super. Spędziliśmy dużo, dużo czasu fajnego z kolegami z kadry, w sensie był też Wiktor Zieliński z Bilarda i Oliwia Zalewska. Także naprawdę był super czas. Oczywiście niedosyt, jeśli chodzi o wyniki, ale było fajnie.
A wróćmy jeszcze do tych drużynowych mistrzostw Europy, bo o nich powiedziałeś, wspomniałeś, że to bardzo ważne osiągnięcie dla ciebie w tym roku, który się kończy. Tak się zastanawiam, z jakiego powodu aż tak bardzo cenisz ten, ten wasz triumf z Mateuszem Baranowskim i przekładasz go właśnie na, na to wicemistrzostwo świata, choć zaznaczmy do lat dwudziestu jeden i do lat osiemnastu.
Na pewno można zaznaczyć, że przez całe Mistrzostwa Europy zachowywałem się bardzo dobrze, co nie jest takie naturalne, jak było u mnie. Zawsze się zachowywałem niezbyt dobrze, nie tak jak powinno się w snookerze, denerwowałem się, tak jak chodzi o emocje.
Chodzi o emocje, tak?
Ta przez całe Mistrzostwa Europy naprawdę zachowywałem się bardzo dobrze i to też pociągnęło w górę poziom gry Mateusza, który też nie był w najwyższej swojej formie, ale widząc, jak ja się staram, widząc, jak się dobrze zachowuję i, i tak dalej, naprawdę dobrze się czuł przy stole, zaczął coraz lepiej grać i udało się dociągnąć do końca zwycięstwo.
No dobrze, Antek, powiedziałeś, że to jest kwestia czasu, tak naprawdę aż trafisz do tego main touru. Pytanie nie jest czy, tylko, tylko kiedy. To jest taka pewność siebie, takie przekonanie, czy bardziej też wiara w to, że, że w tym main tourze uda się w końcu zagrać, że w końcu wśród tych zawodowców też się znajdziesz?
To jest bardziej przekonanie pod względem tego, jak gram. Po prostu widzę, jaki jest mój, mój poziom gry. Też tylko ja widzę, jak gram na sali treningowej i widzę, czego nie potrafię przełożyć na turniej i właśnie nad tym pracuję cały czas. Ale poziomem gry nie odstaję od nikogo w zawodowstwie. Jest to tylko doświadczenie, koncentracja i, i tak dalej. Także no jest to kwestia tylko czasu i mam nadzieję, że nastąpi to niedługo.
Mhm. Czyli po szkole tak naprawdę powiedziałeś, że chcesz się przeprowadzić do Anglii, tam rozumiem grać i trenować z najlepszymi, bo też Adam Stefanów, kiedy opuszczał Polskę, no to też o tym mówił, że, że jeśli chcesz w tym main tourze być, no to siłą rzeczy trzeba jednak na co dzień być w Sheffield czy też w innych ośrodkach, tak, brytyjskich.
Mhm. No, na pewno trzeba grać z lepszymi od siebie. Jak się będzie grało tylko ze sobą albo właśnie ze słabszymi zawodnikami, to nigdy się nie pójdzie do przodu, a zawsze dostać lanie od lepszego zawodnika to jest lepsza szkoła niż granie cały czas tego samego na tym samym poziomie.
Mhm. No dobrze, a powiedz nam w takim razie z twojej perspektywy, mm, jak, w jaki sposób tak naprawdę zawodnik, e, snookerzysta, w jaki sposób jest się w stanie rozwijać, co może poprawiać, bo myślę, że to jest dyscyplina troszeczkę taka, no nieznana mimo wszystko w Polsce, troszeczkę taka e, niszowa, więc wiadomo, w piłce można na szybko wymienić, jakimi, jak, w jakich aspektach dany zawodnik, z jakiej pozycji, czy, czy, czy też w siatkówce i tak dalej może się rozwinąć. Jak to wygląda w snookerze?
Na swoim przykładzie powiem, że jest to na pewno regularność, koncentracja, no i wiadomo psychika, aczkolwiek ja mam dobrą psychikę. Nie wiem, zawsze jak porównujemy z kolegami swoje złe aspekty, to w większości właśnie pada psychika. A ja w ogóle nie, nie czuję stresu, nie czuję takiej, takich nerwów w trakcie, kiedy na przykład wchodzę na arenę, oglądam mnie kilka tysięcy osób. Tak jakby
A to skąd się biorą te emocje, o których mówiłeś, to złe zachowanie przy stole w takim razie?
to jest po prostu denerwowanie się na siebie, że mi coś nie wychodzi, co wiem dobrze, że Boże, człowieku, potrafisz to, co ty, co ty robisz? A poza tym naprawdę nie odczuwam żadnego stresu związanego właśnie z publicznością czy z graniem pod presją. Właśnie tego słowa brakowało, presji też praktycznie w ogóle nie czuję. I u mnie to właśnie tylko działa regularność i koncentracja, gdzie właśnie forma niby jest, ale czasami coś tam nie zagra. Właśnie potrafię wbić w jednym meczu pod rząd na przykład dwa breaki stupunktowe, w następnym meczu nie potrafię wbić breaka czterdzieści. Właśnie takie rzeczy występują, które mam nadzieję, że niedługo poprawię.
Czyli rozumiem ta regularność, ale też wspomniałeś na początku naszej rozmowy o stylu defensywnym. O to też chciałbym Cię zapytać, bo większość snookera kojarzy, no i też na tym ta dyscyplina jednak polega, na zdobywaniu punktów, ale też są sytuacje, kiedy jednak trzeba zagrać tak, żeby po prostu ten rywal tego punktu zdobyć nie mógł, a nie żebyś to ty mógł zdobyć, tak? Więc rozumiem, że to też jest chyba taka najcięższa, najcięższy, najcięższy orzech do zgryzienia, jeśli chodzi o to snookerowe rzemiosło.
No, na pewno gra defensywna to jest temat, na który się opowiada najmniej i jak najmniej mówi, ale to jest bardzo ważna rzecz w snookerze.
Mhm.
Właśnie czasami to potrafi zmienić kompletnie bieg meczu, gdzie nie ma tak naprawdę gry i gra defensywna polega na tym, że trzeba pozwolić przeciwnikowi się pomylić w jak najlepszy sposób. I moja gra defensywna zawsze była po prostu słaba. Ostatnio ją bardzo poprawiłem, jest coraz lepsza. I czasami właśnie z Mateuszem Baranowskim, z Marcinem Niczkę, z o wiele bardziej doświadczonymi zawodnikami ode mnie, potrafię właśnie wygrać batalie taktyczne, co mnie jeszcze bardziej napędza niż wbijanie breaków stupunktowych. No naprawdę jest to bardzo ważna rzecz, gdzie wiadomo, bez wbijania breaków nie wygra się meczów, ale bez gry defensywnej tym bardziej.
Antoni Kowalski, bardzo dziękuję za rozmowę. Antek, czego Ci życzyć w takim razie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, oprócz doskonałego zdania matury?
Koncentracji w trakcie gry i spokoju, żebym się nie denerwował na siebie.
Okej, to życzę, żeby tych emocji też było jak najmniej, jak najwięcej spokoju. Antoni Kowalski, bardzo dziękuję za rozmowę. Za moment będziemy rozmawiać o Syrenie Zbąszynek z Tomaszem Leszczyńskim, trenerem drużyny, a wcześniej prześledźmy, jak wyglądała ta jesień w wykonaniu sensacyjnego, nie ma co ukrywać, lidera Jako Lubuskiej czwartej ligi.
Początkowo Syrena nie mogła ustabilizować formy. W pierwszych sześciu kolejkach wygrane przeplatała porażkami. Efekt? Siódme miejsce i dziewięć punktów na koncie po sześciu spotkaniach. Ale dziesiątego września aktualny lider jako lubuskiej czwartej ligi, pokonując trzy do dwóch Spójnię Ośno-Lubuskie, rozpoczął nie tylko marsz w górę tabeli, ale także serię wygranych. Tydzień później Syrena pokonała dwa do jednego w Bytomiu Odrzańskim Odrę, która przed sezonem była uznawana za faworyta ligi. Ta wygrana na finiszu rundy jesiennej zadecydowała o tym, że to właśnie Syrena, a nie Odra jest liderem. Rady podopiecznym Tomasza Leszczyńskiego nie dała nawet trzecioligowa Lechia Zielona Góra, która przegrała w Zbąszynku zero do jednego i sensacyjnie odpadła z wojewódzkiego Pucharu Polski. Od dziesiątego września do dziewiętnastego listopada Syrena wygrała jedenaście ligowych spotkań z rzędu i na półmetku rozgrywek jest niespodziewanym liderem. W Zbąszynku marzą o awansie do trzeciej ligi, choć wiosną rywale z pewnością nie odpuszczą. W drugiej części naszego programu zapowiadana rozmowa na temat lidera jako lubuskiej czwartej ligi Syreny Zbąszynek, lidera sensacyjnego. I znowu będziemy, można powiedzieć, rozmawiać o futbolu, ale on ostatnio króluje w naszym programie też z uwagi na Mistrzostwa Świata. A w naszym studiu Tomasz Leszczyński, trener Syreny Zbąszynek. Witam, panie trenerze.
Witam serdecznie.
No dobrze, to pierwsze pytanie nie może być inne. Jak to się robi, że zespół, który przejmuje się zimą poprzedniego roku, który jest w strefie spadkowej jako lubuskiej czwartej ligi, rok później jest liderem tychże rozgrywek?
Dziękuję tutaj za opinię. Ciężka praca to jest taka, taka sprawa, która nas cechuje i no ja się też w Zbąszynku czuję fantastycznie. Warunki do pracy, które mamy w Zbąszynku, to no, odważę się powiedzieć otwarcie. No, pewnie niektóre kluby w Ekstraklasie nie mają ośrodek treningowy, boiska w Dąbrówce, płyty w Zbąszynku. No do tego też...
No, tą Dąbrówkę, że tak się wtrącę, to nawet selekcjoner młodzieżowej reprezentacji Irlandii chwalił, jak byli na, na zgrupowaniu i rywalizowali w dwóch meczach towarzyskich z Polską.
Tak, oczywiście, bardzo pochlebne opinie i tam naprawdę mamy wszystko do pracy. Ta baza jest fantastyczna, do tego też kadra, która jest troszeczkę szersza, bardziej wyrównana, chociaż wielu młodych chłopaków i pracujemy każdego dnia. To jest nasza radość, to jest, to jest moja pasja, to jest pasja chłopaków i no, jesteśmy w tym miejscu i bardzo się cieszymy z tego powodu.
No dobrze, trenerze, ale jaka jest ta recepta w takim razie na ten wasz sukces tej jesieni? Jakby pan to opisał?
No powiem tak, my oprócz tych krótkoterminowych celów, którym są kolejne mecze, też postawiliśmy sobie cel główny, o którym też jakby powiedzieliśmy sobie, że no chcemy w tej lidze być w czołówce.
No jak się uda, chcemy tą ligę wygrać. No był taki moment, w którym ja w szatni powiedziałem, że, no, że gramy o awans i chcemy tą, tą, tą ligę wygrać. Na razie jesteśmy w połowie, w połowie drogi. Mamy też mocną konkurencję, no ale robimy swoje i, i na pewno zrobimy wszystko, żeby w czerwcu być w tym samym miejscu.
Mm, uprzedził Pan moje y, następne pytanie, ale y, no dobrze, jak już przy tym temacie jesteśmy, rozumiem w takim razie, że tutaj ze strony zarządu jest pełne wsparcie i, i jest gotowość, tak, na tę trzecią ligę w Zbąszynku.
To są zawsze trudne pytania, bo ja odpowiadam za, za, za wynik sportowy, za, za to, jak drużyna ma funkcjonować, jak ma wyglądać sztab, jak ma wyglądać okres przygotowawczy, co trzeba ulepszyć, co, co trzeba zmienić, nad czym ja muszę pracować jako trener, chcąc rozwijać zespół, chcąc rozwijać siebie, bo, bo każdy dzień to jest, to jest rozwój.
Wynik sportowy, tak?
Więc to pytanie do zarządu, ja powiem tak, no chcielibyśmy w tej trzeciej lidze zagrać. Chcielibyśmy zagrać, wiemy, z czym to się, z czym to się wiąże, jakie to są koszty. Na dzień dzisiejszy zarząd jakby powiedział, cieszy się z tego, co jest, powiedział też grajcie, róbcie swoje. No, po pierwsze, czy nam się, że tak powiem, uda, czy, czy zrealizujemy ten, ten, ten cel, a po drugie, no to jeszcze sprawy, sprawy organizacyjne, a to jest zawsze duże wyzwanie do zarządu. No, na ten moment za zarząd nie będę się wypowiadał, ale, ale no, też cieszą się z tego, co dzisiaj jest, panowie zarządu, no ale też zdają sobie sprawę, że jest radość, a za chwilę jest duże wyzwanie i duży, duży w cudzysłowie nieraz problem, ale no mam nadzieję, że, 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 że dołączy się jeszcze więcej osób i wspomoże zarząd i jeśli sportowy wynik będzie, to, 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 to gdzieś historyczny moment może się dla Zbąszynka pojawić.
Mhm. Ale tak się zastanawiam, bo Pan powiedział, że w szatni Pan przed zawodnikami, rozumiem, tak? Wprost powiedział, że, że celem jest wygranie tej ligi. No, tak sobie myślę, że Pan tak sam z siebie tego nie powiedział, że jednak tutaj musi być jakieś porozumienie na linii Tomasz Leszczyński zarząd, że, że jednak też zarząd musiał Panu dać do zrozumienia, że rzeczywiście o ten awans można, można grać. Czy tak nie było?
Znaczy się zarząd mnie trochę zna, bo ja już jestem drugi raz w Zbąszynku i no, no, tak, więc, więc zarząd wie, jakim jestem człowiekiem.
Mhm. Też za chwilę do tego przejdziemy.
Ja sobie zawsze stawiam najwyższe cele. Wiem, jak smakuje awans z trzeciej ligi do drugiej, bo w Nowym Tomyślu, w Nowym Tomyślu to zrobiliśmy kiedyś, więc wiem, z czym to się wiąże.
Mhm.
No, piłkarze, chłopacy, którzy trenują na co dzień, mają swoje marzenia, mniejsze, większe. Więc zarząd jakby powiedział, że mamy się rozwijać, mamy, mamy grać, a my no, jako drużyna, jako sztab powiedzieliśmy sobie, że nas na to stać, bo wiemy, jak pracujemy. No, pracujemy, uważam, jak na warunki czwartoligowe bardzo profesjonalnie. Mamy, tak jak już powiedziałem, oprócz boisk też siłownia, Jest hala, tak, ale no my też każdy mecz mamy z dwóch, nieraz trzech kamer nagrany, jest analiza, mam fantastycznego asystenta, który, który nad tym wszystkim czuwa, więc monitorujemy naprawdę rzeczy, które na poziomie czwartej ligi nie wiem, czy, czy, czy wielu to robi. No i stąd ten, ten nasz sukces, ale nie, zarząd, zarząd jakby, jakby róbcie swoje, grajcie. No w pewnym momencie tylko no, prezes powiedział, no Tomek, no widzę, że, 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 że będziemy chyba w czubie, bo, bo no, no jest seria, której nie chcecie puścić. No i cieszył się z tego, no bo to też jest radość dla tych, którzy codziennie naprawdę poświęcają dużo swojego prywatnego czasu społecznie, trzeba powiedzieć.
No o tym trzeba pamiętać cały czas, tak, że jednak czwartoligowcy, nawet trzecioligowcy to nie są, to nie są tak. piłkarze zawodowi. Panie trenerze, jedenaście zwycięstw z rzędu tej jesieni w samej lidze. Jak dodamy do tego jeszcze wygraną w Pucharze z Lechią, to tych zwycięstw jest dwanaście. W zasadzie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w czwartej lidze naszej lubuskiej tylko Odra Nietków tych punktów ma od was więcej, siedemdziesiąt cztery, wy siedemdziesiąt trzy. Najwięcej bramek zdobyliście, osiemdziesiąt dziewięć. Wracam do tego, co, o, o co pytałem na początku. Jak udało się tego dokonać? Jak panu udało się, co pana zdaniem pan takiego zrobił w tym Zbąszynku, że tak ten zespół udało się e, przeobrazić, że taką metamorfozę przeszedł w zasadzie od, można powiedzieć, grudnia zeszłego roku do grudnia bieżącego roku?
No to odpowiem już, też obliczałem sobie właśnie te, te, te statystyki, więc tutaj bardzo dobrze pan jest przygotowany.
Chociaż Czesław Michniewicz by powiedział, że statystyki nie mają znaczenia, tak nawiasem mówiąc. <laughs>
No nie mają, nie mają znaczenia, ale, ale, ale każdy je dziś odnotowuje, więc zgadza się.
Nie no, oczywiście mają, mają znaczenie, mają znaczenie.
Powiem tak, myślę, że jednym z kluczowych elementów jest to, że przeniosłem swoją pewność siebie na, na, na zespół, bo ja jestem niezmiernie pewnym człowiekiem i no, potrafiłem też zmotywować i wykrzesać z tych chłopaków no, rezerwy, które mają nie, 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 niesamowite, bo no, część z tych chłopaków zaczyna w wieku piętnastu szesnastu lat grać, jak byłem za pierwszym razem. Dzisiaj to są chłopacy, którzy mają dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery i tak ostatnio żartowałem z jednych z nich. Ja mówię, Kowal, powiedz mi, ty, ile ty już masz tych, tych lat, bo już trochę czasu minęło. No trenerze, tyle i tyle. Ja mówię, już myślałem, że jesteś starszy, nie? Więc pewność siebie na pewno, yy, pokazanie tego, że, że naprawdę ciężką pracą można i dałem do zrozumienia, że fajnie w tej swojej przygodzie z piłką. Niektórzy, niektórzy będą mieli przygodę, niektórzy może będą mieli karierę, yy, nie wiadomo. Fajnie mieć coś takiego, co można opowiedzieć swoim dzieciom, swoim wnukom, że, że to jest przeżyć awans, przeżyć granie o jakiś cel, to jest, to jest coś fantastycznego i chciałbym, żeby to poczuli i oni chcą to poczuć.
A który moment tej rundy w takim razie, trenerze, był takim przełomowym, czy takim, w którym pan poczuł, że, że rzeczywiście jesteście w stanie włączyć się do tej walki o, o awans? Oczywiście nie wiemy, jak przebiegnie wiosna, bo być może ktoś za pół roku od, otworzy sobie tę rozmowę i będzie się z nas śmiał, ale, ale rozmawiamy o tym, co jest tu i teraz. Który, który moment tej rundy pana zdaniem był takim, no właśnie, przełomowym dla was?
No, początek mieliśmy różny, mhm. Początek mieliśmy różny, Więc gdzieś tam no, przegraliśmy w Nietkowie, ale wiemy, wiemy też, że, że, że nie byliśmy tam w najmocniejszym zestawieniu, ale no, nie będę się tutaj usprawiedliwiał. W tym też samym meczu jakieś kontuzje się przytrafiły, które trwały dłużej, ale przełomowy moment Ośno Lubuskie. Do przerwy gramy bardzo słaby mecz, zresztą słaby mecz w ogóle zagraliśmy ze Spójnią, ale wygraliśmy go trzy dwa. Wygraliśmy go trzy dwa. Gdzieś tam schodząc do, do szatni w przerwie, takie powątpienia gdzieś tam wśród niektórych kibiców, bo akurat byliśmy, byliśmy po dwóch przegranych meczach, chociaż graliśmy w Drezdenku bardzo dobre spotkanie. No i w szatni powiedziałem, że, że, że ten zespół stać na, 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 na wiele więcej, na wiele więcej i, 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 i tylko musimy to potwierdzić i otworzyć swoje, swoje głowy. No i potwierdziliśmy to w drugiej połowie, mimo że to, tak jeszcze raz podkreślam, nie był wybitny mecz w naszym wykonaniu, no ale później, później z każdym meczem zwycięstwo w Bytomiu, Lechia, no się rozpędziliśmy, no i pokazaliśmy ten, tą siłę ofensywną, a do tego też już później, yy, jeśli chodzi o, o grę w defensywie, były mecze, że też na zero z tyłu i też jesteśmy chyba trzecią drużyną, która, która najmniej bramek straciła w lidze, więc no, to był moment przełomowy.
Myślę, że zdaje sobie Pan z tego sprawę, że wielu fanów lubuskiej piłki, obserwatorów, kibiców, dziennikarzy pewnie też, jak myśli o Syrenie Zbąszynek, to przede wszystkim pierwsze nazwisko, które przychodzi do głowy, to jest Paweł Dulat. Natomiast ja chciałem zapytać o kogoś innego, kogoś, kto też był dla Was bardzo ważny tej jesieni, kto, można powiedzieć, też chyba zmienił trochę oblicze Syreny, ale nad jego przyszłością w Syrenie też dzisiaj jest znak zapytania, czyli, czyli, czyli Yusuf Mwini. Co z nim tak naprawdę? Bo to był, myślę, no chyba obok Pawła, jeżeli, jeżeli postawię taką tezę, że to był najbardziej wartościowy czy najważniejszy gracz pana, w pana talii tej jesieni, to, to chyba się nie pomylę.
No powiem tak, no Pawła wszyscy tutaj znają. Paweł to jest chłopak, który ma nieprzeciętne umiejętności, który jakby kiedyś miał więcej odwagi w sobie, to, to nie byłoby go dzisiaj w Zbąszynku, bo ma predyspozycję do grania. Miał predyspozycję, wiadomo, że dzisiaj jest starszy, ale do tego, żeby grać na najwyższym poziomie. Mówię tu o szybkości i umiejętności zdobywania bramek. Yusuf też bardzo ważny zawodnik, chociaż wielu było takich zawodników, ja bym tutaj nie chciał wymieniać, ale <clears throat> jako zespół byliśmy bardzo mocni, bo trzeba też powiedzieć o fantastycznym bramkarzu Wiktorze Nowotnik, Nowotniku, którego akurat zabrakło w Nietkowie. Jest dużo chłopaków takich, którzy, którzy przyszli z niższej ligi i, i, i dzisiaj prezentują poziom już czwartoligowy, a mają szansę grać jeszcze, jeszcze, jeszcze wyżej, więc no Yusuf oczywiście powiew, powiew innego sposobu grania. To fantastyczny chłopak, bardzo, bardzo się zżył tutaj z drużyną, jemu uśmiech nie schodzi z twarzy i Yusuf bardzo ważny, bo też no, mając w pierwszej linii Yusufa i Pawła Dulata, to tak naprawdę no, wiele, wiele drużyn no, miało z nami problemy.
bardzo mocne. Więc czy Jusuf będzie w Zbąszynku, nie potrafię odpowiedzieć. Ma zaproszenia na różne testy, jeździ, no każdy trener z jednej strony chciałby mieć zawodnika takiego w zespole, a z drugiej strony się cieszy, jak ktoś idzie do wyższej ligi. No. Ja w swojej przygodzie trenerskiej mam wiele takich przypadków, gdzie, gdzie chłopacy, którzy przechodzili przez moje ręce, no, grają w wyższych ligach, czy trafiali no, do ekstraklasy, więc no, to jest z jednej strony taki, taki żal, że ktoś odchodzi, a z drugiej strony nieprzeciętna radość, więc zobaczymy pewnie gdzieś tam do połowy stycznia, może do końca stycznia się wyjaśni przyszłość Jusufa, na pewno będziemy mu kibicować, ale no, potrafiliśmy też mecze wygrać bez niego, bo też pauzował za kartki, też wygrywaliśmy. Przyjdą, może, może przyjdzie ktoś w jego miejsce, jakby, jakby odszedł. Też wracają po urazach zawodnicy, tak jak Stachowiak, jak Kolesiński, jak Michalak, więc to też będzie trzech nowych praktycznie zawodników, którzy, wej- którzy wejdą w to miejsce, więc no Jusuf super chłopak, zobaczymy, kibicujemy. No nie powiedziane, że nie zostanie.
Trenerze, to jeszcze jedna kwestia, którą Pan już poruszył, bo Pan już w Zbąszynku pracował i to też można powiedzieć ze świetnymi rezultatami. Trzecie miejsce, najwyższe dalej w historii występów Syreny w czwartej, w czwartej lidze. To był chyba sezon dwa tysiące siedemnasty dwa tysiące osiemnasty, jak się, jak się nie mylę.
Tak.
Dlaczego w zasadzie ta, ta przygoda, jak Pan to nazywa, została przerwana i dopiero po latach ktoś w Zbąszynku musiał dojść do wniosku, że jednak z trenerem Leszczyńskim współpracowało nam się najlepiej i ta Syrena też grała naj, najlepiej, bo były próby choćby z Maćkiem Kulikowskim, był chyba też, zdaje się, trener Buczyński, ale, ale to jednak nie wypaliło.
No powiem tak, yy, też po pewnym czasie uznaliśmy, że ja uznałem, zarząd uznał, że, no, że po prostu yy, ja chciałem tak naprawdę spróbować czegoś innego, bo no, jako trener chciałem pracować w wyższej lidze, nie będę tego, tego ukrywał, bo znam swoje możliwości, umiejętności i dlatego, dlatego gdzieś tam wylądowałem w Międzychodzie, w cudzysłowie mówiąc, i też się biliśmy tam o awans, mimo że budowałem zespół od nowa, bo miałem tylko dwóch zawodników, dziewiętnastu ściągnąłem z niższych lig i też graliśmy o awans w wielkopolskiej, bardzo trudnej, trudnej lidze, więc no tak się wydarzyło po prostu zwyczajnie. Kiedy Syrena się odezwała drugi raz, bo wtedy za tym pierwszym pobytem, no to mieliśmy, jak przejmowałem Syrenę, był jeden punkt, a skończyliśmy z czterdziestoma tam chyba sześcioma, o ile mnie pamięć nie myli, więc to był też ewenement. Później zdobyliśmy trzecie miejsce i się okazuje, że w tamtym sezonie, co było to trzecie miejsce, to, to mieliśmy nawet więcej punktów, bo teraz zdobyliśmy czterdzieści dwa, a wtedy więcej punktów w tej jednej rundzie, ale też była bardzo silna liga, bo było pięciu spadkowiczów, Stilon, Lubsko, Karnin, Ilanka mocna wtedy prowadzona przez Kamila Michniewicza, bardzo fajna, fajny zespół, więc Powiem tak, no, no wróciłem, bo powiem tak, że Syrena jakby się do mnie odezwała, ona jest bliska mojemu sercu i miała trzynaście punktów. I, i bardzo lubię tam kibiców, bardzo lubię to miejsce. No ja tam wjeżdżam do Zbąszynka, tak jakbym wjeżdżał do siebie. Autentycznie mówię, z ręką na sercu i powiedziałem, że ci ludzie zasługują na to, żeby ten klub był w czwartej lidze i no w ogóle nie dopuszczałem żadnej myśli, że, że, że możemy się nie utrzymać, chociaż kadra nie była za szeroka, no ale zdobyliśmy te trzydzieści jeden punktów i spokojnie się w tej lidze utrzymaliśmy. No i teraz walczymy o inne cele.
Tomasz Leszczyński, Leszczyński, trener Syreny Zbąszynek. Trenerze, no to życzę powodzenia w takim razie w tej walce o awans w przyszłym roku.
Dziękuję ślicznie. Z tego miejsca chciałem podziękować za, również za zaproszenie. Jest mi niezmiernie miło, że tutaj mogłem się pojawić u Was w studiu. Życzę wszystkim zdrowych, spokojnych świąt i do zobaczenia na Zielonej Murawie.
No to widzimy się na boiskach. Państwu również dziękujemy za uwagę. To był program Czas na Sport. Widzimy się oczywiście w przyszłą środę. Do zobaczenia.